Dobra, w poprzednim odcinku powiedziałem wam, że macie do wygrania dwa skiny. Jeżeli wam się to udało, to teraz właśnie widzicie wyniki z tego filmu. A jeżeli nie udało wam się 20 łapek w górę dobić, to nie macie do wygrania nic. Za to w tym odcinku macie do wygrania USP Cortex. Tym razem ja wybieram skina. Zostawiacie dowolny komentarz, dajecie łapkę w górę, no i oczywiście subskrypcję wraz z dzwonkiem na kanale i w następnym filmie wylosuję zwycięzcę. Pamiętajcie, że tych łapek w górę musi być 20, także wyślijcie materiał do znajomych, żeby po prostu 20 łap w górę było, aby każdy mógł wziąć udział w giveawayu. Lecimy już na stronkę. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje Wam strona PirateSwap. Służy ona do kupowania oraz wymieniania Waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla Was kod promocyjny LIPILEK, który daje Wam aż 35% więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj. Link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, mamy 850 zł, moi drodzy Państwo, jesteśmy już na evencie. Na początku chciałem sobie trochę postrzelać do tych skinów tutaj z trybu ustrzel skina i chciałem też wydać wszystkie moje tokeny, które dzisiaj sobie w tym odcinku zrobimy. Tutaj macie, o, 5 ziko udało się ustrzelić nieźle. Co jakiś czas coś tam oddaje to strzelanie do tych babeczek cukrowych i odbieranie tych skinków. Bardzo istotna dla Was rzecz, czyli kodzik lipilek, kod promocyjny, który daje Wam 10% więcej do depozytu oraz darmowe 2 zł i 10 groszy na start. Zachęcam zdecydowanie do wpisywania. W każdym razie tak, my dzisiaj na pewno będziemy sobie wykorzystywać wszystko w handlarzu, czyli wszystkie, całe to 30 koła, na pewno ponad, bo jeszcze sporo myślę, że nam tutaj wypadnie. Będziemy sobie to wykorzystywać. Do tego będziemy otwierać sobie najdroższą skrzynkę, czyli tego Golden Area Case'a, którego wcześniej nie otwieraliśmy podczas testu i skupiliśmy się tylko na pinacie, więc tak naprawdę piniata z racji tego, że była naprawdę spoko, będziemy ją też otwierać. No i oczywiście też najdroższa tutaj ta skrzyneczka. Dawno nie robiłem bitw 1 na 1, więc może uda mi się coś tutaj ciekawego wygrać. Mam nadzieję, że się uda. Bitwy 1 na 1 charakteryzują się tym, że no musi wypaść coś naprawdę mocnego, żeby ten profit był faktycznie opłacalny. Mam nadzieję, że będzie też tak się działo. No bo może być tak, że nawet to 588 zł się nie zwróci, patrząc na to, jakie skiny wypadają, no to może być dość ciężko. Niestety ja dostałem, okej, dobra, nie wiedziałem, ile to kosztuje, 470 ziko i teraz jeszcze dostałem też coś chyba dobrego. Tak jest, mamy winka, czyli 1 na 1 udało mi się z botem wygrać, nawet ładny proficik, więc dzisiaj bitwy 1 na 1 właśnie przy teście tych oto skrzynek, czyli goldenków i piniat, to właśnie będziemy sobie robić. Ewentualnie trójeczki możemy też spróbować, bo tego też wcześniej nie było, więc zacznijmy sobie. Ktoś dołącza, 882 zł, chyba nie ma sensu czekać, odpalamy bota i lecimy na dwóch playerów i jednego bota. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Trzy piniaty przed nami i Golden Area. No liczę, że tutaj będzie oddawała ta skrzynka tak samo jak poprzednio mi oddała. Nightwish to jest skin, który mógłby być dużo warty, ale niestety nie w tym stanie. To dobrze, to dobrze, bo nie on nam wypada, tylko przeciwnikowi. Hyper Beast za 140 zł I teraz się zaczynają Golden Case i mamy pierwszego Hyper Beasta za 300 dla przeciwnika naszego. No to jest spoko skinek, bardzo spoko skinek, ale tani skinek niestety. I ostatnia skrzynka to będzie AWP, niestety zbyt tania, żeby tutaj przebić tego ziomka, więc bitwę przegrywamy z Kretesem. Dobra, zróbmy sobie tak, odpalimy sobie jedną bitewkę 1 na 1 na samych tych oto skrzynkach, odpalimy sobie dwie i w ten sposób sobie spróbujemy to wygrać. Spróbujemy farmić tutaj może z 10 koła jeszcze tych tokenów i wrzucić po 10k do faktorki i zobaczymy, jakie skiny nam wypadną. Przypominam wam też, że na stronce macie do odebrania prezent. Ja w poprzednim odcinku odbierałem sobie mój prezent i dostałem 300 zł za darmo. Uuu, teraz ten kałaszek chyba coś będzie wart. No dobra, na szczęście udało się wygrać 1 na 1, taki trochę coin flip, ale dobra. Jeszcze dwie sobie odpalmy bitewki, żeby trochę się podbiły te punkty. Fajnie by było, tylko że z tego co widziałem, to teraz dostaliśmy tylko tysiaka punktów, więc nie za dużo, patrząc na to, ile chcieliśmy sobie wydropić na samym początku, jaki był zamysł. Nie wiem, ten Galilek ile warty, okej, jest dobrze. I druga skrzynka, no okej, powinien być win. Tak jest, na pewno będzie winek, więc mamy jeszcze kolejną kaskę. Dużego tego profitu dużego nie ma, ale cały czas wygrywamy, więc to jest dla mnie dość ważne. I teraz tak, wpisujemy sobie tu 10 koła i 10 koła będziemy sobie wrzucać. 50 zł z 10 koła. O, nieźle. 30 zł i 14 zł. Całkiem dobrze poszło, uważam. Kilka dobrych skinów wypadło. Całość sprzedana i łącznie mamy tysiaka. I teraz spróbujmy sobie wrzucić all-ina i zobaczymy, czy uda nam się wyciągnąć proficik z tego odcinka, czy też nie. 5 skrzynek na dwie osoby. Zróbmy sobie coin flipa 1 na 1, 5 skrzynek. Fajnie by było, jakby dołączył teraz na koniec player i mógłbym zagrać tą bitwę z playerem. Zerknijmy sobie zatem, jak to wygląda na stronie. Jest jedna nasza bitwa z tysiaka i to jest taka droższa bitwa. No, taka jedna z droższych. Tu ktoś za 1200 zrobił bitwę, ale odpalił z botami. Dobra, myślę, że nie będziemy czekać, po prostu odpalamy też naszą bitewkę. Niech to będzie Rosso. I lecimy. 5 case'ów goldenów. Ostatnia bitwa za całą naszą kasę. Wypada Man of War. Elite Build. Dobra, jest dobrze. 140 zł. I lećmy dalej. Jest dobrze, Nemesis. Cały czas na prowadzeniu. Obyśmy tylko tego nie stracili, będzie znakomicie. Jest kurs w petce. Przewagę zgarnął przeciwnik i ostatnia skrzynka. Chyba przewaga wraca do naszych. Tak, wraca w nasze ręce. 2,5 tysiąca udaje nam się tyle w tym materiale wyciągnąć. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nie wiem, ile mieliśmy na początku, ale naprawdę mega dobry profit na najlepszych skrzynkach, czyli piniatach i tych goldenach. Zdecydowanie na tym evencie. Polecam otwierać zdecydowanie piniatki numer 1 i te goldeny. Spoko, kiedy lecą wam właśnie te P250 kursy. One są mega spoko i mega dużo warte. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Siemanko. Cześć.